PKT.pl. Z naszej strony polecamy.
Family House to spółka obecna na wielkopolskim rynku deweloperskim od kilku lat. Zdobyte doświadczenie pozwala nam zapewnić najwyższą jakość wykonywanych domów i mieszkań. Jako inwestor i generalny wykonawca inwestycji, Family House daje klientom gwarancję terminowości, profesjonalizmu oraz wysokiej klasy wykończenia. Ogromną wagę przywiązujemy do funkcjonalności i estetyki, jednocześnie dbając o wysoki poziom architektury. Nasza spółka jest zarówno deweloperem, jak również firmą budowlaną. Świadczymy usługi na rzecz innych firm. Zatrudniamy kadrę kilkuset sprawdzonych pracowników i wykonawców, w tym m.in. murarzy, cieśli, operatorów maszyn, kierowców, elektryków, którzy swoją pracą w ogromnym stopniu wpływają na wysoką sprzedaż inwestycji spółki. Posiadamy również własny park maszynowy, koparki, ładowarki, ciężarówki, wywrotki, podnośniki teleskopowe, pompy do betonu, walce wibracyjne, koparko-ładowarki. Family House łączy w sobie tradycję oraz nowoczesność, co pozwala spełnić oczekiwania zarówno starszego, jak i młodszego pokolenia.
www.pkt.pl. Wyspecjalizowana wyszukiwarka.